Underconsumption core. Niedostateczne konsumowanie. A może wręcz aesthetic. Myślę, że tak też o tym można powiedzieć. O co chodzi? Już Wam tłumaczę. Hej, jestem Dominika i dzisiaj nie stricte o ekologii, chociaż moim zdaniem z ekologią ma to dużo wspólnego, a o konsumpcji. Ostatnimi czasy na TikToku i nie tylko, bo na przykład na Instagramie również wyskakuje mi pełno filmików i jakichś zdjęć, na których różne osoby pokazują, no właśnie, underconsumption core, czyli to, jak mało konsumują, aczkolwiek dla mnie bardzo często jest to po prostu zrównoważona konsumpcja, tak bym to nazwała. Myślę, że w ogóle jest to najlepsze jakby wytłumaczenie tego na polski, że nie konsumujemy poniżej jakiejś tam wartości przyjętej, przeciętnej, a konsumujemy rozsądnie. Ale o co w tym dokładnie chodzi? Na tych filmikach młode osoby albo starsze osoby bardzo często pokazują to jakby jak długo używają jakiejś konkretnej rzeczy, albo że używają rzeczy, która jest zepsuta od lat, a i tak dalej im się przydaje, albo czego mają mało. I tak naprawdę podejścia do tego tematu jest bardzo dużo, jest dużo jakby składowych, bo możemy właśnie jakby pochwalić się tym, że mamy jedną parę, nie wiem, butów do biegania albo w ogóle butów. Albo możemy pochwalić się tym, że mamy spinkę, która już jest, nie wiem, trochę połamana, ale dalej z niej korzystamy i spinamy sobie nią włosy i ją tak lubimy bardzo. A możemy pochwalić się tym, że chodzimy w kurtce jeansowej, która jest kurtką, którą na przykład nosiła nasza mama i jest starsza od nas i dalej się przydaje. I te wszystkie przykłady, które tutaj przytoczyłam, są rzeczywistymi przykładami osób, które gdzieś tam obserwuję w internecie i jednocześnie wydaje mi się, że są czymś takim, co dla mnie wydaje się być normą, ale niestety tak nie jest. No i żyjemy w świecie zysku, żyjemy w świecie wydawania pieniędzy, żyjemy w świecie kupowania nowego i chęci po prostu posiadania. Underconsumption core, czyli jakby minimalizowanie tej konsumpcji, pokazuje drugą stronę medalu i to, że niekonsumowanie też jest fajne i też jest spoko. I wydaje mi się, że to nie powinno być takie nienormalne, że ktoś używa czegoś od lat i się tym po prostu cieszy. Nie powinno być to trendem, nie powinno być to czymś, na co decydują się nieliczni. Moim zdaniem powinna być to norma, którą wychwalamy, więc nie mówimy tu o czymś, co jest poniżej tej normy, tylko o tym, że jestem normalna i robię w ten sposób. Znaczy, oczywiście norma dla każdego będzie trochę inaczej wyglądała, ale spójrzmy przez pryzmat mojej bańki, czyli tego rozsądnego, <laughs> powiedzmy, pożytkowania surowców na świecie. I oczywiście nikt nie jest idealny, ja też nie jestem idealna i nie zawsze konsumuję mało, czasami konsumuję czegoś za dużo, ale jednak doceniam to rozsądne konsumowanie, rozsądne kupowanie i używanie rzeczy z głową. Sami ocencie, jak to wygląda u Was, bo totalnie rozumiem, jeśli ktoś ma potrzebę Posiadania, nie wiem, większej ilości płaszczów. Rozumiem, że istnieją takie potrzeby. Jeśli o mnie chodzi, to też czasami łapię się na tym, że akurat u mnie reklamy powodują tą chęć kupna czegoś nowego, bądź nawet z drugiej ręki. I może ten film zachęci Was do tego, żeby czasami przemyśleć jakiś zakup albo przemyśleć, czy coś jest mi na pewno potrzebne. Przechodzimy do moich niekonsumujących punktów. Wypisałam sobie kilka takich rzeczy, które wydaje mi się, że właśnie definiują ten y, umiarkowany konsumpcjonizm, a jest to D I Y, są to rzeczy, które mamy długo lub rzeczy takie z drugiej ręki, czyli takie, których życie rzeczywiście jest długie, rzeczy, które naprawiamy oraz rzeczy, których mamy mało, na przykład pojedynczą sztukę. Rzeczy D I Y. Do tego tematu ja sama podchodzę nie przez pryzmat na przykład tworzenia, tworzenia, wypiekania domowego chleba, bo myślę, że pod to można gdzieś tam to podpiąć. Też troszkę inaczej niż na przykład dzierganie, bo sama nie dziergam, bardzo podoba mi się jakby ta sztuka i umiejętność, ale obawiam się, że u mnie byłoby to hobby, z którego po prostu bym nie skorzystała za długo, więc odsuwam tą konsumpcję, bo to jednak jakby kupno nowych rzeczy na bok i po prostu obserwuję profile, które gdzieś tam tworzą takie rzeczy i jest to dla mnie bardzo satysfakcjonujące. A z kolei ja do tego D I Y podchodzę w taki, myślę, bardziej codzienny sposób, ale też niekoniecznie. Bo z jednej strony jest to na przykład zrobienie własnej doniczki albo użycie potłuczonego talerza jako y, właśnie drenażu do doniczki i myślę, że to taki mały zalążek tego D I Y. A z drugiej strony w naszym mieszkaniu mamy po prostu meble, które zrobiliśmy sami. I jest to może w jakimś stopniu trochę wyższy level niż coś takiego totalnie codziennego, bo nie każdy może sobie może pozwolić na to, żeby samemu coś takiego wykonać, ale totalnie wpisuje mi się w ten trend tego, żeby nie korzystać z gotowych, y, robionych na masową skalę rzeczy, a robić coś samemu. I takim najnowszym naszym nabytkiem jest nasz stół rozkładany, y, o którym chyba opowiadałam w filmie, który był przed tym filmem albo w kolejnym. <laughs> I pokazywałam Wam troszeczkę, jak wyglądał proces jego tworzenia. Bardzo dużo rzeczy. Odwracam się tak w bok, bo mamy tam, mm, widzę po prostu nasze rzeczy, które zrobiliśmy. Zrobiliśmy na przykład z desek opalanych, w ten sposób je konserwowaliśmy i na przykład zrobiliśmy tak drzwi do szafy. Mamy też łóżko, na którym ja najczęściej nagrywam, który jest w ogóle tutaj, te deski, to są deski, które kilkanaście <laughs> lat leżały w moim domu, bo czekały, żeby tam zrobić z nich saunę i tak dalej, i tak dalej. Nigdy nie byłyby dalej pewnie użyte, a my użyliśmy ich do zagłówka A całe łóżko jest zrobione z takich belek e, konstrukcyjnych, które też na takim magazynie bardzo długo leżały. Ale mamy też na przykład lampki e, żyrandole zrobione ze słoików, więc wydaje mi się, że są to takie totalne przykłady, które wpisują się w ten trend. Też wydaje mi się, że jakby ktoś chciał, to naprawdę można zrobić nawet łóżko bądź kanapę z palet i te rzeczy wychodzą i ludzie robią takie rzeczy, robią je sami, robią takie D I Y i to jest super i wydaje mi się, że znowu fajnie by było, żeby coraz więcej osób korzystało z takich materiałów i próbowało coś samemu zrobić do domu, a nie tylko kupować nowe. Rzeczy, które mamy długo lub rzeczy z drugiej ręki. Kolejny podpunkt, który u mnie rzeczywiście dosyć często się pojawia, bo sporo mam rzeczy z drugiej ręki. Ostatnimi czasy akurat z Vinted, ale nie tylko, bo również z lumpeksów. I również wpisuje się to super w ten cały mm, poniżej konsumpcyjny core i pokazuje, że naprawdę warto wydłużać rzeczom życie. Kilkukrotnie na przykład byliśmy na targach staroci i mamy na przykład taki plakat, który kiedyś chyba odrestaurowywałam tutaj na kanale, który jest plakatem szkolnym i jakby też nie jest idealny, jest już trochę stary, widać, że jest wiekowy, ale bardzo mnie cieszy, bo ma jakąś tam historię za sobą i jest to właśnie coś takiego fajnego. Mamy też na przykład lampę, którą również kupiliśmy w rzeczach używanych, no właśnie na takich targach staroci, którą już sami nie odrestaurowaliśmy, tylko kupiliśmy ją odnowioną, ale jest to również taka stara, zwykła lampa, taka wiecie, P R L-owska. Rzeczy, które naprawiamy. I tutaj również w naszym mieszkaniu, co prawda jakby ono jest dosyć nowe, więc mało było do naprawy do tej pory, ale szanujemy rzeczy i kiedy coś się psuje, to Mikołaj zawsze stara się to naprawić, a czasami też po prostu kupujemy znowu stare i naprawiamy, żeby służyły dalej. Tu za przykład mogę podać na przykład nasz młynek do ziaren kawy, który jest takim starym młynkiem, on w ogóle był jakiś taki zardzewiały i tak dalej. Mikołaj go rozłożył, wyczyścił i teraz nam służy. I znowu tu trzeba mieć trochę umiejętności, ale z drugiej strony od czegoś są fachowcy. I myślę, że takie przedłużanie rzeczom życia, nawet jeżeli to jest szczoteczka elektryczna i sami jej nie naprawicie, tylko oddacie komuś, żeby ją naprawił, jest super. I szafa sztywniary nieraz pokazuje takie rzeczy. I ja to <laughs> bardzo doceniam i też się cieszę, że akurat mam mechatronika w domu, który jakby sam naprawia takie rzeczy. Na przykład teraz rozkłada, nie dzisiaj, ale jest w etapie rozkładania naszego żelazka, bo coś tam w psiukadle się popsuło i nie kupimy, nie wyrzucimy go i nie kupimy nowego, tylko chcemy naprawić to obecne, żeby dalej nam służyło. Kolejna gałąź tego trendu, o której ja sobie myślę, że też jest taka bardzo podstawowa, a może to powinien być korzeń?
To rzeczy, których mamy mało, czyli staramy się nie kupować, jeśli z czegoś korzystamy i chcemy zużyć dosłownie te rzeczy. I tutaj wkleja się właśnie minimalizm i podejście bardzo rozsądne do posiadanych przedmiotów i kilkukrotnie już też wspominałam, jeżeli o mnie chodzi, to uważam, że jest to na przykład szafa, garderoba. Mam na przykład jedne buty zimowe i myślę, że to się też jakby wpija, wpaja w ten trend, czyli posiadanie mniej. Z takich rzeczy, które jeszcze wpadają mi do głowy, to na przykład to, że nie mamy mnóstwa zasłon na zmianę, tylko mamy zasłony, <laughs> które wiszą sobie i jak je upierzemy, to przez chwilę nie mamy zasłon, a potem z powrotem zakładamy te same. Nie mamy też mnóstwa pościeli na zmianę, tylko dwa, mm, dwie pościele, które jakby w kółko i w kółko i w kółko są przez nas, przez nas użytkowane. I co prawda już jedna z nich jest porwana i ostatnio trzeba było ją zaszyć. O właśnie, i to też się wpisuje w to naprawianie. <laughs> No i to zrobiłam, bo jakby jest dobrej jakości i nie chciałabym jej wyrzucać. Ale myślę, że przyjdzie na nią pora i ją wymienimy, ale nie będziemy teraz dokupować nowej, jeżeli rzeczywiście nie, czu- nie czujemy takiej potrzeby, tylko zużyjemy ją, jej miejsce zajmie kolejna. Więc nie mnożenie tego posiadania, tylko ewentualna wymiana. Z takich jeszcze innych rozsądnie posiadanych rzeczy, to możecie zerknąć na film o gadżetach Zero Waste, bo tam ostatnio opowiadałam właśnie między innymi również o gadżetach, które można mieć w domu, a czasami o gadżetach, o których jakby myślimy, że fajnie by było je mieć, ale niekoniecznie są spoko. Więc znowu wpisują się trochę w ten minimalizm. I wiecie, co jest jakby fajnego w tym trendzie? Że dla mnie osobiście jakby, tak jak mówię, to nie jest trendowe, tylko wydaje mi się być normalne, ale z drugiej strony to takie młodsze pokolenie, które może ktoś z Was w nim jest i mnie ogląda. Myślę, że są też jeszcze, jeszcze młodsze osoby, które w tym momencie są atakowane jako totalne nastolatki różnymi reklamami i chęcią posiadania i podoba mi się, że to bardzo często one pokazują w tym momencie te rzeczy, które używają. I nawet jeśli jest to coś, nie wiem, nie do końca idealnego, to ktoś nie wstydzi się tego pokazać. I myślę, że takie trendy nie są do końca złe. Na początku, kiedy jakby przeglądałam te filmiki, to zawsze myślałam sobie, że przecież to nie powinien być trend, tylko normalność. Ale jakby rozumiem, że one, ten trend pojawił się z potrzeby może nie mojej, tylko właśnie tych innych osób, które na co dzień są atakowane w innej bańce właśnie tą całą konsumpcją. I jeśli to dla nich jest spoko i dla nich będzie to taka mała zmiana w kierunku tego, żeby nie konsumować tak dużo, to ja nie widzę w tym problemu. I też chcę się pochwalić Z czego można zrezygnować, albo co można mieć i cieszyć się z tego. Ciekawa jestem, jak to u Was wygląda i czy może do którejś z tych <laughs> gałęzi, o których opowiadałam, też możecie się odnieść i na przykład napiszecie mi, co u Was jakby jest w takiej minimalnej ilości, albo co naprawiliście, jesteście z tego zadowoleni i dalej z tego korzystacie. A może macie totalnie inne podejście i uważacie, że po prostu wymiana to wymiana i jest potrzebna. To też możecie napisać. Tymczasem żegnam się z Wami i jeśli ten film Wam się podobał, to oczywiście możecie zostawić lajka, zasubskrybować kanał i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Na razie. Pa!